Dobra. Cześć, witajcie w kolejnym, no, w pierwszym odcinku Farming and Friends. Dzisiaj będziemy grać z M H D. Przywitaj się.
Siema.
No. I co, no. Będziemy sobie tak cofać tyłem po prostu, no nie? Ej, co ty na to, żeby niedługo zrobić challenge tyłem przez całą mapę?
No. Ale co przez całą mapę?
No tyłem. Kombajnem tyłem.
Dobra, jak będzie pod tym filmem dziesięć łapek w górę i, i no, jak będzie pod tym filmem dziesięć łapek w górę, no to robimy challenge przez całą mapę tyłem kombajnem.
Ale u M H D, nie u mnie, oczywiście.
Ej, a ile kosztuje Jeep?
Jeep. Ten, co ja mam.
No.
Pięć koła.
A za co tyle zarabiasz?
No za co, za co? No za... Co, no za zboże albo za coś. Ty nie wiesz, nie, nie byłeś nigdy na wsi?
Ja zaraz będę miał tylko pięćdziesiąt,
Koło, ko, ile? Koła czy złotych?
pięćdziesiąt złotych.
Dzień dobry, dzień dobry, przyjaciele drodzy.
Ten, ten najlepszy. Siema, siema, siema widzowie. Lecimy.
Ja tak, ja nie, ja miałem takiego wielkiego awka w Piggy, jak ja w Piggy nie grałem z kilka miesięcy, tak dosłownie.
Dobra, robimy mój hak mojego haka.
O, nie tylko ty, byku.
Pierwszy raz gram w Piggy, muszę się przyznać, że Piotrek
O, mam tą, mam tą, mam już kuszę, mam już kuszę.
A ja idę na dół.
Sobie strzelimy. Ja mam żółty kluczyk.
Dobra.
Ja bardzo lubię tutaj panią, która tutaj funkcjonuje, czyli Zumpigi.
Piotrek, zobacz, zo-, nie wiem, po co mi była potrzebna
Jest moją ulubioną Piggy.
Zamknij mordę.
przyczepka.
Cicho.
Jezu, co tam się
Zobacz, Piotrek, na to.
Cicho!
dzieje? Nie przeklinać, proszę, ani nie wprowadzać niemiłej atmosfery.
<laughs> Widzisz, Piotrek?
Ale ja nie przeklinam, halo.
Co? Piotrek, zobacz na to.
Ale, ale...
Nie wiem, po co mi była przyczepka.
Co?
To się nazywa jazda przy-, bez trzymanki.
Po to! Au! Sąsiad bez trzymanki!
Ua.
Masz...
Robimy pociąg? Dwaj pociąg robimy.
Ale jak? O, czekaj, poczekaj.
No potrzebujemy...
Co?
Poczekaj chwilę, tylko muszę sobie jeszcze...
Robimy... Jedzie pociąg z daleka, na nikogo <laughs> nie czeka.
Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
Ej, dobra.
Ej, a pamiętasz, jak się skopiowały nam te? Jak ktoś mi, nie pamiętasz, jak się skopiowały mi te?
O nie, ale, ale masz jeden teraz.
Jak się... Słucham?
Masz jeden?
Co mówisz?
Masz jeden?
Wiesz, zawsze mi możesz wrzucić na pakę, nie?
No. No, kamerzysta, co to ma być?
Ja nie wierzę.
To jest piwo.
No ej, to gdzie ty takich słów?
Ej, ten jeden tutaj jakieś Robuxy wydał?
Kto?
A tu ci mi jeden, bo mówi, że tutaj wcale żadnych Robuxów nie wydał.
Nie wydał, ale niechcąco usunął farmę.
Boże. Nie ma jak.
A ty masz od nowa wszystko? Czy kupiłeś pole?
No, bo to wszystko posprzedawałem przecież.
A kupiłeś pole, czy od nowa cało?
Zresetowałem od nowa cała.
Widzicie, taki, tak nie róbcie. Jak wydawajecie Robuxy, to nie róbcie tak, że usuwacie tutaj farmę i wam wszystkie coiny zabiera.
Robux jeszcze, jeszcze się stratnie o Robuxy.
No i przy okazji nie wydawajcie na takie głupie gry, nie podawajcie żadnego adresa I P.
Pieniędzy. Palcie, nie palcie papierosów, nie pijcie, nie przeklinajcie.
Siema! Co ty powiedziałeś?
No to
Przeklinajcie? Czy nie przeklinajcie?
nie wolno przeklinać. Pamiętajcie, że przeklinanie, palenie nie, petów i picie alkoholu to zło.
A plus jeden, byczku, plus jeden.
Dobra, jedziemy tyłem kombajnem. Mówisz przez całą mapę?
Ale teraz nie.
Jak dobrze do...
Jak wbijam dziesięć łapek w górę.
No, du, może du, mał, duży rygor to to nie jest, ale, ale chociaż
Ale chociaż zarobisz coś.
jak na początku dużo.
W ogóle od ilu się zarabia na YouTubie? Mnie ciekawi.
Na YouTube nie wiem, zależy od donate'u.
Ja bym chciał donata o stówie.
Ej, a wiesz, że taki Kubikson dzisiaj dostał pięćdziesiąt tysięcy, pięć, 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 pięćset dolarów w donate'cie?
Kto?
Jakiś duży youtuber mu dał, jakiś duży youtuber na live mu dał do wartości tysiąc złotych.
Czekaj. Ile już trwa?
To dużo, co nie?
No dużo, dużo.
Nie mówił tylko, jaki to był.
Dobra, widzowie. Na tym tutaj akcencie kończymy. Do jutra. Cześć.